Siema, w kolejnym filmie. Przed chwilą nagrywałem materiał o rozsiewaczu i pomyślałem, że nagram aktualną sytuację z ziemniakami w przechowalni. Bo tutaj, jak widzicie, się pusto zrobiło. Tutaj wam wrzucę film, który nagrałem po zakończeniu sortowania. Tyle zrobiliśmy wczoraj i dzisiaj. Mm. Tu niecałe czterysta woreczków jeszcze na sprzedaż jest. Nie licz-, nie licząc tych dużych. Dzisiaj tak w ogóle jest, dwudziestego trzeciego marca. I dopiero skończyliśmy. Za mie-, za miesiąc będziemy sadzić. I tak w koło Macieju. Jak widzicie, już ziemniaki poszły. Większość, która była naszykowana tutaj w tych skrzyniopaletach i na paletach. Jeszcze jeden kupiec ma przyjechać po te dziewięćdziesiąt sztuk denara i się zostanie Ignacy w ilości około dziewięćdziesięciu sztuk na bieżącą sprzedaż, tak żeby mieć do tych młodych. Już widziałem, zaczęli sadzić, także niedługo pewnie będą. No to te sto, niecałe sto woreczków myślę wystarczy do młodych, żeby to się zazębiło. I mi jedynie na sprzedaż zostaną te wielkie w tych big bagach. Jeszcze nie mam na nie zbytu, aczkolwiek podobno coś ma być, że jeszcze je upchnę. Eee, e, e, e. Ktoś ostatnio dziesięć woreczków zamawiał, nie przyjechał, także cudowni kupujący. E, jak widzicie, tutaj była kupka z tymi odpadowymi. Też jej już nie ma, bo przyjechał jeden gospodarz, półtorej tony wziął. No ale dla bydła jeszcze jest tutaj, za opryskiwaczem kupka. Także na dwa miesiące starczy, albo nawet lepiej. I tam są jeszcze te drobne od sadzeniaka odrzucone, też dla bydła. Także no, mamy zaraz kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Coś koło tego starczy tych ziemniaczków dla bydła. A tutaj sadzeniak dla mnie i tutaj. Mm, hmm. Pewnie no W ciągu miesiąca będziemy sadzić, bliżej maja. I tutaj jeszcze trochę się z tego sprzeda. Chociaż, kurde, ciężko szacować na oko, ile tego jest. Bo tu będzie, może jakaś tona zostanie. Na tonę mam zamówienie. Na tonę tego i tonę denara. A, i inny, inny gospodarz zamawiał jeszcze sześćset denara. Także jak nigdy w tym roku wam powiem, jest zainteresowanie. Miałbym dwa razy tyle jeszcze tego drobnego, to bym sprzedał pewnie. Bo jeszcze kilka telefonów było. Wszyscy się wrzucili na ziemniaki. No ale niektórzy w takich mniejszych ilościach. A ten chłopak, co dzwonił po tonę tego i tonę tego, to powiedział, że na młodego zgłosił. <laughs> Skąd ja to znam? Życie. Także ten, no. Przechowalnia świeci pustką. Mogę dokończyć oświetlenie, bo tu jeszcze jednej lampy mi brakuje. Jedna jest w ogóle nie podłączona, ta na końcu. A do tej jest przewód tutaj dociągnięty. I tu jest włącznik. A, tylko jest przewód odłączony. O. I mniej więcej prawie tak wygląda pełne oświetlenie, bez dwóch lamp. Także w miarę jasno w przechowalni. Te dwie ostatnie muszę jeszcze trochę przesunąć w tę stronę, bo później doszedłem do wniosku, żeby je przykręcać na wysokości tych, co tam są, bo tamte są w miarę fajnie rozmieszczone. Także żeby jeszcze tutaj bardziej doświetlony róg był. Nie wiem, czy to potrzebne, czy niepotrzebne, no ale niech już będą na równi przykręcone z tymi, co tam są. <laughs> Tam jeszcze jedna została żarówka kręcona. No i tutaj jeszcze jest żarówka. Te żarówki, nie wiem, po sto watów one mają, ale to ciemno tutaj było. No teraz jak są te, no to fajnie widno. Można sortować przy takim oświetleniu. Czy jakikolwiek sprzęt tutaj wprowadzić, coś naprawić, to będzie się od razu przyjemniej robiło, a nie w takich ciemnościach. Ostatnio też gaśnicę przytargałem z piwnicy i ją przywiesiłem. Tak, na wszelki wypadek.
Przy fotowoltaice. Wiadomo, na dach to nie sięgnie, no ale jakby się coś na podwórzu wydarzyło, to zawsze pod ręką będzie. Jeszcze kilka takich muszę kupić i w różnych miejscach je przykręcić. Tak, żeby kilka kroków zawsze do gaśnicy było. Duży koszt to nie jest, a może się kiedyś przydać. No, lepiej oby nie. Lepiej, żeby nie była potrzebna. No ale w razie czego pod ręką będzie. No i dobra, dosyć gadania, bo już was pewnie zanudziłem, także standardowo, jeżeli się podobało, kciuk w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć!